Oferta Metaltechu obejmuje, tak jak zawsze, wiele rodzajów przyczep, maszyn rolniczych, które tak jak zawsze są dostępne u nas na stronie internetowej, można naprawdę to zobaczyć, ale w tym przypadku, jeżeli chodzi o targi Kielce, wystąpiliśmy z przyczepami typu DB, TS, wozami paszowymi, przyczepami samozbierającymi typu Rotor. To jest taka oferta, którą w tym momencie my chcemy trafić do klientów. Reszta z naszych przyczep sprzedaje się znakomicie, wszystkie z naszych sprzedają się znakomicie, te akurat potrzebują do tego, żeby pokazać je na targach. Wozy paszowe, tak jak już mówiłem, są jedną z naszych flagowych, są flagową naszą produkcją i w tym momencie pokazujemy tutaj pomalowany w krówkę, jak to my nazywamy, wóz paszowy 6-metrowy, to jest najmniejszy z naszych produktów. Jesteśmy jednym z czołowych producentów tego typu sprzętu rolniczego. Wozy paszowe rzeczywiście są w coraz większym, i my zdajemy sobie z tego sprawę, w coraz większym stopniu produkowane przez innych producentów sprzętów rolniczych, ale w tym momencie my przodujemy ze względu na doświadczenie. Chodzi o całość tego wozu paszowego, to zawsze się ograniczę do tego, że on ma nakarmić bydło, on ma nakarmić krowy. Jeżeli chodzi o same technologie, które są wdrażane, to rzeczywiście mamy postęp, jeżeli chodzi o elektronikę, jeżeli chodzi o wagi stosowane w naszych wozach paszowych. Jeżeli chodzi o stosowane techniki spawalnicze, też jakieś tam postępy są, ale w gruncie rzeczy to jest ten sam wóz, który był produkowany 2 lata wcześniej, 4 lata wcześniej, z małymi modyfikacjami, tak zwanym liftingiem. Wszystko zależy od klienta.